Rav sagt, okay, es ist uns klar, unsere Arbeit
Raf mówi, okej, nam jest już jasne,
basiert im Großen und Ganzen auf dem Material des Willens zu empfangen.
że my pracujemy z materiałem pragnienia otrzymywania i wiemy o tym, że pragnienie otrzymywania powinno rosnąć.
Und wir zu empfangen wachsen, damit wir wachsen können. Und es können größer werden, damit wir wachsen können. Und wir machen die
My robimy, czynimy pracę dawaniem ku formie oddawania.
Arbeit des Gebens, die Form der Anerkennung Schöpfer. Und deshalb finden wir den Wachsenden zu empfangen als Unglück in der Welt.
I w tym momencie, w którym
Und es wäre
gdy widzimy, że pragnienie otrzymywania prowadzi na świecie do nieszczęść, jednak można zadać sobie pytanie, dla kogo to jest?
zum Anfang diese Wille zu empfangen, Erwachsene Wille zu empfangen, Deshalb wir haben gesagt,
Do kogo to jest skierowane? Do tych, którzy są już gotowi.
dass das Unglück der Sünde zuerst mal bei den Gerechten anfängt.
Nieszczęście pragnienia otrzymywania pojawia się najpierw u sprawiedliwych.
In erster Linie offenbaren sich unsere Sünder in einem, aber jene Schläge, das heißt jene Formen, in welchen sie sich offenbaren,
To ich ciągnie to do upadku. I w tej formie, w jakiej to się otwiera,
offenbaren sich in jenen, die zuerst einmal Sünder waren, bezeichnen zuerst einmal Gerechte waren, die in einem Zustand waren, wo sie sich vorbereitet haben.
i otwiera to się u tych, najpierw tych, którzy są jako określani jako sprawiedliwi. I oni byli w stanie, w którym byli przygotowani.
Ist ein Mensch, der den spirituellen Weg nicht versteht, der diese Methode nicht versteht,
I człowiek, który nie rozumie tej duchowej drogi, tej całej pracy,
dieser Mensch befindet sich immer in einer, also die Anfänger befinden sich in so einem Dilemma, wie es sein kann, dass basierend auf der Anstrengung der Verbreitung der Gedanken, diese plötzlich zu schlechten Zuständen und sich schätzt, dass alles gering, man möchte alles wegwerfen, man möchte aufhören, man hat keine Begeisterung und ist nicht mehr in so einem Lebensgeist wie zuvor und so weiter und so fort.
ten człowiek znajduje się cały czas i znajdują się oni w dylemacie. Jak to może być? Jak to może być, że w powiązaniu z wysiłkiem, który wkładają na przykład w rozpowszechnianie, że wpadają w taki stan, że odebrane są im siły, chęci, że człowiek chce to wszystko wyrzucić, odrzucić, nie zajmować się tym, nie ma żadnego podniecenia tym tematem.
Und nur ein weiser, Erfahrener weiß, dass man basierend auf dem Abstieg vorankommt, Gegenliebe zu empfangen.
Jak to może być, że zaczynając tą pracę, człowiek otrzymuje w zamian coś całkiem innego. Tylko mądrzy i doświadczeni wiedzą o tym, że praca zaczyna się w momencie, kiedy jest upadek.
Wenn wir immer die Frage haben, wofür wir uns entwickeln, damit wir immer ein Fragezeichen haben, wozu wir uns entwickeln, ob es sich für uns auszahlt, gegen den Egoismus zu gehen, gegen den
I to dzieje się w tym momencie, w którym my spadamy, to my zadajemy sobie pytanie, po co my się rozwijamy, po co my to robimy, dla kogo? Czy w ogóle warto zajmować się czymś takim jak praca z egoizmem?
Ist es in Ordnung, dass ich
I czy to jest w porządku,
in so einer Form, in so einer Niederträchtigkeit arbeiten muss, dass ich keinen Willen habe und keine Lust und keine Stimmung und ich nicht stimmig bin und kein Streben danach habe
że ja w takiej formie takiego poniżenia, uniżenia, że ja mam w tym pracować, ja nie mam ani chęci, ani ochoty, ani żadnej siły, ani cel tracę przed oczami.
und keine Neigung danach.
Nic mnie to ku temu nie skłania.
Wo gehe ich? Was tue ich überhaupt?
I zadaję sobie pytanie w tym momencie, gdzie ja idę?
Der Mensch befindet sich wirklich in einer Ohnmacht.
I człowiek znajduje się w takiej sytuacji praktycznie bezsilny, czuje się bezsilny.
Er hat keine Kräfte und ist in einem Zustand, wo das nicht geschätzt ist.
I co ja mam dalej czynić? Zadaję sobie pytanie.
Dieser Mensch eigentlich nicht gebührt So einem Zustand zu sein. Und das ist gerade jene Zeit, wo geschrieben steht, dass die Gerechten gehen werden und die Sünder davon abfallen werden.
I dochodzi do stanu, gdzie człowiek nawet się dziwi, że można dojść do takiego stanu, tej bezsilności, w której się znajduje.
Und all das ist dazu, weil wir aus unserer Natur herauskommen müssen.
I to wszystko dzieje się po to, byśmy się wnieśli ponad tą naturę.
Diese Formen und die Formen zu entfalten, zu vergrößern, sondern wir müssen vergrößern, um uns dann zu erheben.
Właśnie po to jest ten upadek, żebyśmy mieli możliwość podniesienia się ponad to i to pragnienie otrzymywania, które nas prowadziło do dołu, to jest właśnie to, co my powiększamy i to jest nam potrzebne do pracy.
Deshalb das Begehren, das sich tat, über die Natur, um sich über die Natur zu erheben, ergibt sich eine größere Verstockung des Herzens, sich noch mehr erheben.
Po to, by się nad to podnieść, z tym, że w czasie tej pracy powtarza się ten proces i my coraz częściej się podnosimy, coraz częściej upadamy jeszcze głębiej i to jest nam potrzebne do rozwoju.
Und so geht er. Man kann nicht alleine gehen, sondern muss natürlich das Fragezeichen gehabt haben. Abstiege und weitere Abstiege und so weiter.
Mamy podniesienie, mamy upadek i
Das heißt, Abstiege, bis er, also Abfälle, bis er zu einem Zustand gelangt, wo sein Egoismus so groß ist, wo sich die Frage stellt, wie kann man denn überhaupt mit so einem riesengroßen Egoismus herausgehen?
upada tak długo, i upada tak głęboko, tak długo, że zadaję sobie pytanie, jak ja wyjdę z tego stanu?
Und diese Drang
Jak to jest możliwe, że ja w ogóle mogę wyjść z tego stanu?
vom Ego herauszukommen, das wendet ihn an die Gruppe, denn nur dort kann er gemeinsam mit anderen eine Kraft schaffen, um herauszukommen.
I tą siłę, to przegranie kierujemy do grupy. I w grupie jestem w stanie otrzymać siłę, która pomoże mi się wydostać z tego.
Niemals wird er mit dieser Kraft alleine herauskommen können, denn alleine kann er überhaupt nichts tun, sondern er muss das Zerbrechen korrigiert haben, er muss die Scham korrigiert haben, er muss diesen Austritt auf sich selbst korrigiert haben.
I jest to tak głęboki upadek, że nie ma, jako pojedyncza osoba nie ma możliwości wydostania się z tego stanu. Potrzebuje grupy, potrzebuje bliźniego, by razem się podnieść.
Und deshalb sind all unsere Abstiege nur dazu da, um uns zu einer Ohnmacht zu bringen.
I dlatego nasze upadki są po to, by doprowadzić nas do bezsilności.
Dass wir unfreiwillig
Że
aus der Ausweglosigkeit
my w sytuacji bez wyjścia skierujemy się do grupy i od niej otrzymujemy ważność bycia na drodze.
und so die Wichtigkeit des Schöpfers erlangen. Denn die Frage der Wichtigkeit darin, wie man vorankommt, wie man rausgeht, diese bringt uns zur Lösung, dass wir nur in der Gruppe
I dostajemy nowe wskazówki, jak się poruszać, co robić, żeby się podnosić. I to jest tylko w grupie.
diese Umgebung schaffen können.
I dlatego potrzebne jest tworzenie takiego właśnie środowiska, by móc do kogoś móc otrzymać siłę na drodze.
Nur in der Umgebung werden wir jene Kräfte finden können, um voranzukommen.
Tylko w środowisku otrzymamy siły, które nam pomogą iść do przodu.
Und bei der Umgebung verstehen wir, dass die
Ponieważ środowisko,
Umgebung etwas Künstliches ist. Das ist eigentlich die Umgebung, denn den Menschen
pomimo że środowisko jest czymś sztucznym, jednak
bildet, der Mensch hat so eine Einbildung, dass das etwas Fremdes ist und das wird absichtlich gemacht, damit er auf seinen Egoismus verzichten kann, auf seinen Willen zu Deshalb ist die Sünde, auf das kommt, selbstverständlich für die Sünder.
człowiek ma odczucie, że to coś obce, że to jest specjalnie tak zrobione, że to jest sztuczne, a to wszystko jest po to, żeby on mógł zniwelować swój egoizm, pragnienie otrzymywania. I to jest to oczywiście
Und je mehr und mehr in uns die Sünder Zu enthüllen. Aber sie beschädigt oder sie wirken eigentlich den Zustand des Menschen gerechterweise.
I to wszystko dzieje się po to, by u nas odkryć ten grzech. To, co nas ściąga w dół, by cały czas mieć możliwość z czym pracować i nad czym się podnosić.
Die Zadikim in jedem.
To naprawdę bardzo trudne stany i to trafia tylko tych, którzy określani są jako sprawiedliwi, jako tych, którzy nazywani są cadykim.
Dann gab es noch die Frage, gibt es den Unterschied zwischen dem Gerechten und dem Sünder in dem Menschen?
Jak można, pyta się student, jak można rozpoznać sprawiedliwego i grzesznika?
Die Gerechte und die Sünder sind im Menschen. Das sind nur Zustände. Wir brauchen wirklich Menschen etwas Gutes oder was Schlechtes tun, sondern gesprochen wird über Zustände, über den Zustand des Menschen gegenüber dem Schöpfer.
A Rav mówi, zaraz, sprawiedliwy i grzesznik jest w tobie, to są stany, które ty przechodzisz. Nie ludzie na zewnątrz.
Der Mensch gegenüber dem Schöpfer heißt Arbeiter.
Tam nie ma sprawiedliwego i grzesznika.
Und deshalb müssen alle Zustände in dem Menschen stattfinden.
To są siły, stany w tobie, które ty przechodzisz cały czas.
Gerechter Sünder, Durchschnittsmensch, mittlerer, vollkommener Gerechter, vollkommener, unvollkommener Gerechter und unvollkommener Sünder.
Sprawiedliwy, grzesznik, średni, taki zwykły, szary człowiek. To wszystko to są stany w tobie. Niepełny sprawiedliwy, niepełny grzesznik, wszelkie możliwe stany.
Dazwischen diese möglichen dazwischenstehenden, den Also das sind eigentlich fünf Zustände, so wie uns der Baal HaSulam das erklärt in der Einführung zu Talmud Eser HaSefirot.
To są wszystko stany, przez które ty przechodzisz. Od upadku po wzniesienie. Tak jak nam Baal HaSulam to tłumaczył do wprowadzenia do 10 sefirot, te stany,
Diese Zustände sind Zustände, die wir durchmachen müssen. Jeder Einzelne macht diese Zustände durch.
które musimy, te stany, które my przechodzimy,
Also, wer ist ein vollkommener Sünder? Wer ist ein unvollkommener Sünder? Ein durchschnittlicher, also dazwischenstehender, ein unvollkommener Gerechter, vollkommener Gerechter.
te wszystkie stany, te niepełny grzesznik, pełny grzesznik, niepełny sprawiedliwy, pełny sprawiedliwy.
Okay, woher wissen wir das und wie messen wir diese Zustände?
Skąd my możemy wiedzieć, że takie stany są rówima?
Woher sollen wir wissen, dass unsere Sichtweise richtig ist?
Skąd my możemy wiedzieć, w jakim stanie my się w danym momencie znajdujemy?
Wenn du auf die Straße rausgehst, jeder sagen, ich bin in Ordnung.
Jeżeli na przykład, jaki masz odnośnik?
Aber es ist in Ordnung, ich bin durchschnittliche, durchschnittliche.
Jeżeli pójdziesz na ulicę i spytasz się ludzi, kim on jest, to on ci powie, no ja jestem sprawiedliwy, ja jestem dobry. No to gdzie znajdziesz wzór odniesienia?
In deinem Fall.
Jak możesz poznać, kto jest kim?
Und Sünder. Aber jeder wird sich den Durchschnittlichen vielleicht halten.
Zapytaj się kogoś na ulicy, to zobaczysz.
Mit Leuten sprichst, die sich mit Torah beschäftigen, sie werden sagen, okay, wir sind Gerechte.
No. Jeżeli pójdziesz do kogokolwiek i zapytasz się kogoś, kto na przykład zajmuje się Torą i zapytasz się, jacy oni są, oni powiedzą, oczywiście, że oni są sprawiedliwi, oni są cadykim.
Und wo ist das richtige Maß? Der richtige Maß, der richtige Maßstab ist in der Gruppe.
Oni są na prawidłowej drodze. No to nie masz możliwości odczucia inaczej tych stanów, jak w sobie.
Dort kannst du dich messen. In unserer Welt hast du keine
To rozpoznajesz.
Maßstäbe, kein Instrument, kein spirituelles Instrument, um zu sagen, oh, jetzt kann ich wie mit einem Stopper Gewicht das etwas wiegen.
Na zewnątrz nie ma na zewnątrz żadnego instrumentu, który pozwoli tobie się zmierzyć.
So wie du sagst, heute bin ich so und morgen so und gestern war ich
Nie masz nic poza własnym odczuciem w grupie. I z pomocą tego połączenia w grupie ze środowiskiem, ty dzięki temu masz możliwość odczucia, gdzie ty się znajdujesz w danym momencie. Czy ty jesteś we wzniesieniu, czy jesteś w upadku. I dopiero w grupie masz możliwość sprawdzania się, w jakim stanie jesteś, ewentualnie modlitwy do Stwórcy o pomoc.